25 maja w Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu miał miejsce wyjątkowy koncert.
Więc zabierz mnie do tamtych miejsc, gdzie pędził czas rytm naszych serc. Taka z chwil chciał oddać nam, ten dla mnie, dla ciebie, ten dla mnie, dla ciebie.
No my organizujemy Polski Związek dla naszych emerytów, a z okazji zbliżającego się Dnia Matki i Ojca. My te dwie imprezy łączymy zawsze razem, ponieważ Dzień Ojca jest za miesiąc, no więc łączymy to w jedną i po dzisiaj postanowiliśmy zaprosić naszych emerytów, mamy, ojców na taki koncert właśnie. Ja uważam, że to jest jedno z najpiękniejszych świąt, bo bycie rodzicem to rzeczywiście wielka sprawa. Także zarówno w stosunku do istniejących naszych rodziców, jak i nas, rodziców. No myślę, że warto taki dzień uczcić i dlatego go właśnie świętujemy.
Zebraną publiczność przed rozpoczęciem koncertu przywitały Renata Dyrda i Bogusława Korusiewicz. Uczestnicy koncertu mieli okazję wysłuchać wiele znanych piosenek w aranżacjach męskiej grupy wokalnej o nazwie Trio Mio Amore.
Jak minął dzień, jak ci się dziś pożyło, jak minął dzień. Czy ci się coś skończyło, czy może dziś coś się zaczęło ci?
Dlaczego powstało Trio Mio Amore? Bo taką nazwę nosimy. Przede wszystkim ludzie, którzy lubią śpiewać, muzykować, znamy się kupę lat.
I jest nas trio
Postanowiliśmy też zrobić coś takiego innego, coś, czego w środowisku regionalnym, muzycznym wcześniej nie było. Postanowiliśmy dać jeden z koncertów, wtedy to chyba było jesienią 2019 roku dla seniorów.
dla seniorów.
Przygotowaliśmy program i świetnie się przy tym bawiliśmy. I tak zostało do dnia dzisiejszego. Koncertujemy, śpiewamy i świetnie się przy tym bawimy.
Jakie piosenki zostały przygotowane na dzisiejszy koncert?
No generalnie jak tytuł koncertu wskazuje, z okazji Dnia Matki i Ojca będą przewijać się utwory na temat właśnie matki, dla matki, ale i różne popularne piosenki, które mam nadzieję publiczność z nami będzie miała okazję pośpiewać. Tam będą piosenki z repertuaru Krawczyka i innych znanych wykonawców.
Już taki jestem, zimny drań, i dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań.
Udział w koncercie wzięli m.in. wicestarosta będziński Dariusz Waluszczyk, zastępca burmistrza miasta i gminy Siewierz Damian Dawczyński, wiceprzewodniczący oddziału okręgowego Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Katowicach Marian Mucik oraz przewodnicząca Rady Miejskiej w Siewierzu Barbara Bochenek.
Czy to dobrze, że takie organizacje jak Związek Rencistów i Inwalidów organizuje takie koncerty, takie przedsięwzięcia?
Oczywiście, że tak, bo Wśród tych emerytów i rencistów są mamy i są ojcowie. Oczywiście oni są również takimi drugimi mamami, drugimi ojcami dla swoich wnuków, niektórzy prawnuków, ale oczywiście trzeba o tym pamiętać, bo młodym ludziom wydaje się, że rodzice są, zawsze będą, będą ich wspierać. Czy ich słuchają i tych ich dobrych rad, trudno powiedzieć, ale rodzice by chcieli jak najlepiej dla swoich dzieci. Dlatego dobrze, że tu się taka grupa ludzi spotyka, że o tym się mówi.
Koncert trwał blisko półtorej godziny. Trio Mio Amore bawili publiczność nie tylko wyrafinowaną muzyką, ale także zabawnymi dialogami, przeplatanymi licznymi żartami. W tym dniu ze sceny padło również wiele ciepłych i miłych słów.
W imieniu zespołu życzymy przede wszystkim tego, co najlepsze i najpiękniejsze, żebyście, drogie mamy, drodzy ojcowie, byli zdrowi, szczęśliwi, mieli pogodę ducha w swoich sercach zawsze, żeby ten uśmiech was napędzał do codziennego działania, żeby dzieci, wnuki was cieszyły. No to Dzień Babci bardziej, ale tego, co najpiękniejsze i najlepsze. Grzegorz, Andrzej i ja. Trio Mio Amore.
Żeby zawsze wam towarzyszyła świetna muzyka.
Tak jest.
Dołączamy się do życzeń i życzymy wszystkiego, co najlepsze.